Piątek, piąteczek, a więc Piątunio, tylko że nieco późno. Więc już nie dzień dobry, tylko bardziej dobry wieczór. Od dzisiaj w Piątuniu będzie tak, jak mówiłem ostatnio, ale materiałem, który będę omawiać, będą wydarzenia lokalne. Zacznijmy od tego, co wstrząsnęło krakowską komunikacją. Kłopoty prywatnego przedsiębiorstwa wykonującego zadania komunikacji miejskiej nie tylko w Warszawie, ale też we Wrocławiu i w Krakowie, Mobilisa. Niedawno spółka otrzymała nowe autobusy w niebieskim malowaniu, w których można słuchać Roberta Makłowicza, do którego Roberta Makłowicza wrócimy jeszcze dzisiaj. Otóż ta spółka boryka się z problemami. 2 z 5 pojazdów nie pojawiły się na drogach. Niektóre nowe maszyny powodują komplikacje, a braki kadrowe spowodowały 3 razy rzadszą częstotliwość kursów. Zamiast co 10 minut, autobusy Mobilisa zaczęły jeździć co 30 minut. Z perspektywy pasażera dramat, bo trzeba długo czekać. Z perspektywy Mobilisa dramat, bo nie jest wykonywana sumiennie praca, są awarie w autobusach nowych i w ogóle jest to uciążliwa sytuacja, kiedy brakuje ludzi do pracy i mniejsze są przychody. Z perspektywy Zarządu Transportu Publicznego w Krakowie naturalne problemy firmy transportowej. Niedobór pracowników w komunikacji miejskiej jest problemem od dłuższego czasu w MPK, z którym boryka się miejski przewoźnik. Od teraz jest również problemem Mobilisu. Osobiście sam chciałbym wspomóc naszą spółkę miejską MPK Kraków i w ogóle naszą miejską komunikację, ale mam niestety przeciwwskazania, więc pozostało mi patrzeć bezradnie na to, co nas czeka. Miejmy nadzieję, że trendy się odwrócą, a autobusy będą działać sprawnie.
Sure. Oh, you know, I'm gonna fuck up the recording That doesn't matter. No, it does.
I know something's up because you call me. Wonder if I see it in your eyes. You just wanna hear me 'cause you're lonely. You're the wanna be there by your side. For better things, you know that this was better. Wanna take it back, you know I still remember. I know that you hate when I catch you in a lie. Even more when you know I'm right. You didn't think that I'd be so good. But you didn't think that I'd be out here doing so good. But you didn't think that I'd be out here doing so good. Don't give up the best thing you ever had. I'll be doing so.
Pogadajmy o tych autobusach, o ich nowym malowaniu. Mi osobiście w pełni niebieskie autobusy podobają się jako autobusy krakowskie, ale wolę malowanie dotychczasowe, które prezentuje flagę miasta Krakowa. Tak niebieskie autobusy wydają się estetyczne, nie ujmuję im tego, ale nie jako autobusy miejskie, które lepiej żeby były w biało-niebieskich barwach, a nie w samym niebieskim kolorze. Najnowsze maszyny to przede wszystkim Scanie, Many oraz mikrobusy Iveco. Brakuje mi Pilei, Autosana i Nesobusa, czyli polskich autobusów. Dobrze, że większość krakowskiej floty stanowią Solarisy mające polskie pochodzenie, ale kapitał już hiszpański. Miejmy nadzieję, że zobaczymy na krakowskich drogach jeszcze pojazdy polskiej produkcji. Wróćmy jeszcze do Makłowicza. Można go słuchać już na wielu liniach, nie tylko Mobilisa, ale też tramwajowych. Jest m.in. na liniach tramwajowych takich jak 24, trójka, 13 i 10.
Jedni narzekają na dykcję, ja też narzekam, ale z drugiej strony jest to coś unikatowego i przyjemnego dla ucha. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam Was na stan Meksyku. Była to audycja PAPM Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji 2024.